Słuchajcie, mod, który wam dzisiaj przedstawię, jest chyba jedną z najlepszych form pożegnania naszego minecraftowego przyjaciela. Ponieważ zobaczcie, mamy tutaj pieska, to jest mój piesek, jak widzicie, mój za mną łazi i tak dalej. Jednak niestety, załóżmy czysto teoretycznie, że ten piesek po prostu wpada sobie do lawy. Ała, mi się też oberwało, ała, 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 ała. No ale dobra, jak widzicie, zabieramy lawę i tutaj na czacie jest informacja o tym, że właśnie nasz przyjaciel nie żyje. Jednak to nie jest tak, że on do końca nie żyje, bo żyje. Załóżmy sobie, nie wiem, weźmy sobie na przykład zombiaki, jakieś moby, żeby zrespić, nie? Weźmy sobie też jakiś może mieczyk do walki i zbrojkę. Włączmy sobie survivala, zróbmy time set night, załóżmy sobie zbrojkę, zakładamy to na pierwszy slot na przykład i zrespmy sobie tutaj zombiaki. Porespmy zombiaki. Teraz jak widzicie, chmara zombiaków idzie za mną, jednak coś tamtego zombiaka z tyłu przed chwilą atakowało. Nie wiem, czy to było widać, a o właśnie, teraz właśnie widać, jak atakuje. No i jak widzicie, tego zombiaka atakuje powietrze. No i jak widzicie, to, że zombiaki dostawały z powietrza obrażenia, za normalną rzeczą w Minecrafcie nie było. Jednak już wam śpieszę z wyjaśnieniem, dlaczego tak było. Żebyście przede wszystkim zrozumieli, dlaczego tak się stało, musimy wejść do Netheru po jedną rzecz. Jak widzicie, zrespiliśmy się na biomie endermanowym, tym niebieskim, i musimy w Netherze znaleźć gdzieś Soul Sanda, tylko wydaje mi się, że go tutaj nie znajdziemy, więc po prostu trzeba iść i szukać. Patrzcie, jest Soul Sand, dobra, dobra, idziemy po Soul Sand. Dobra, ale my stąd tylko potrzebujemy jednego Soul Sanda, więc po prostu co, wykopmy sobie. Mamy jednego Soul Sanda i możemy już wychodzić z tego Netheru. No i jesteśmy pod portalem, wchodzimy, słuchajcie, do Overworlda już. Jedyne, czego teraz potrzebujemy, to jeszcze przejście tam. Musimy sobie zrobić crafting. Musimy sobie jedno drewienko zostawić. Teraz schodzimy niżej, właśnie tutaj po stone'a. Teraz craftujemy piecyk. Stawiamy tutaj piecyk i do niego musimy włożyć soul sand i drewno. No i jak widzicie, tutaj się kończy przepalanie i dostajemy taki przedmiot jak soul glass. Weźmy sobie go do ekwipunku i teraz, jeżeli na niego klikniemy, ujrzymy naszego przyjaciela. Jak widzicie, nasz przyjaciel stał się duchem i to on właśnie zabijał dla nas te moby i on nam pomagał. On był nawet z nami, słuchajcie, w Netherze. On był przez nami cały ten odcinek tak naprawdę. Jednak słuchajcie, dajmy spokój już temu pieskowi, dlatego biorę właśnie z ekwipunku papier oraz papierem na niego klikam. I dzieje się właśnie coś takiego. Taki efekt się dzieje i on jest odsyłany tam na samą górę i się pojawia taki napis.